Siema, witam wszystkich w kolejnym vlogu. W ten piękny wiosenny dzień, mamy 27 marca, idymy na dwór. Uhuhu, coś sie tu ôdwaliło. Moment, trza czopka zmiynić. Teraz lepij. Polar zapnyć i idymy robić. Ja, ju, jeju. Co tu sie ôdwaliło? Śnieg fiurgo poziomo. Idealnŏ pogoda na testy nowego nabytku. <laughs> A może pojada włōkować pole? Niy, ôwies by tak trzeba było posiŏć i gnōj wywieźć. I to wszystko je do zrobiyniŏ. A tu takŏ pogoda cudownŏ. Uuu, bu, chyba zarŏz pōda po grubszy polar. Masakra. A jak tam pogoda u was? Jasny gwint. Chyba zarŏz wracōm po cieplejsze ciuchy. I po drugŏ para skarpet. Mōmy aż 3 stopnie. Smerfastycznie. Co to mŏ być? No, co jŏ musza zrobić? Musza naładować kiszōnka na kary, wyciepać gnōj po drugij strōnie i nawieźć se szrōtu w wiaderkach. Słōma, siano na szczynście mōm, a nawet jakbych niy mioł, to by było bida dzisiej przywieźć, bo jakbych rozpakowoł tyn bal, zaczłoby wioć, to chyba u sōmsiada by nawet ta słōma była. Uuu, woda w wiaderkach tyż jeszcze mōm. Jasny gwint. Coś chyba plan rypnie i niy zdōnża do świōnt wielkanocnych porobić wszystkigo, co miołech w planach. Bo plan bōł taki, żeby gnōj wywieźć, zaorać, posiŏć ôwies, jeszcze nawozy na łōnki, gnōj na łōnki. Chyba te nawozy se zostawia po drugim pokosie, po piyrszym pokosie. Na piyrszy pokos dōm gnoju. Bo mōm nadmiar tego towaru. Uuu. Normalnie porypało ta pogoda. Zakwitło mi już jedno drzewko. Jakieś brzoskwinie czy śliwki, coś w tym stylu. Już niy pamiyntōm, co to było, ale przy ôbecnyj pogodzie, jak jeszcze z wtorku na środa mŏ być minus 5, to raczyj z tego drzewka żŏdnych owocōw w tym roku niy zbiera.
Cudownie. Niy, no jŏ wracōm po cieplejsze skarpety w takim układzie. Ô, zaś psowi sie chciało, a wyszła z budy i idzie do cieplejszego pod szopa, do siana sie zakopać. Nawet cielynta sie pochowały w głębi chlywikōw. Koty sie zakitrały w chlywie. Ino jŏ gupi byda łaził teroz po tym placu i robił to, co musza zrobić. Jeszcze musza kurnik wyczyścić. O, zima! Nagły powrót zimy. Masakra. Dobra, jŏ sie ida cieplij ôblyc, a chytōm sie roboty. Brrr. Przynajmniej jak sie ida roboty, to sie zagrzeja. Do później. No, bo właśnie do pieca przyłożyć. O, takie widoki. To sie zaroz topi oczywiście, bo mōm plus 3, no ale wieje. Jŏ kurde w ciepłej kurtce polarowej. Kto to widzioł? No, do wiaderek mi napadało, bydzie ich trzeba wysuszyć. A było tak piyknie. Pora dni tymu już w ciynkim sweterku chodziłech rano, jak żech wyłaził futrować. Trzeba podeprzeć wrota z garażu, bo jak tak wieje, to jeszcze ich ôtworzy i co? A, ja, teraz lepiej. Odzwyczaił sie człowiek ôd takich temperatur. Tak, musza se szrotu naładować do wiaderek i naszykować. Bo je poniedziałek, a jŏ zawsze szykuja w poniedziałki. Chyba że mi zabraknie coś kaś w kerymś miejscu, to sobie potym jeszcze jakeś wiaderko prziniesa. Normalnie cudownie. Tak wieje, że dym z kōmina to zaroz ôdwiewo i prawie niy widać, że gore coś tam. <laughs> Ô, kury już wylazły na dwōr. To już znaczy, że już niy ma aż tak źle. <laughs> Masakra. Musza jeszcze szrotu se nawieźć, a potym w kurniku zrobić porzōndek. No, plandekōm tyż tam poruszŏ. Ale je przimocowanŏ, poprzyciskanŏ. Niy ôdfrunie.
Zostało mi jeszcze jakieś 70 bali słōmy. Ale jŏ na rok zużywōm jakieś 150, wiync bez problemu wystarczy do żniw. Zostoł kwiecień, maj, czerwiec. No powiedzmy, że lipiec, no niy liczmy już tych paru bali z jynczmiynia, no to 4 miesiōnce do żniw. To starczy tej słōmy bez problemu. W tym roku se trzeba wiyncyj nazbiyrać. Bo kożdy rok żech zawsze coś tam ôddŏwoł w zamian za gnōj, ale w tym roku niy. Ô, widzã, że jedna rzecz przerōmbanŏ sie dzieje. No po piyrsze, to tyn śniyg trocha zaskoczył nas i nawet natura troszka zaskoczył. No to popatrzcie se. Śniyg, w nocy mŏ być mrōz, a drzewko kwitnie. No i co z tego bydzie? Nic z tego niy bydzie. Tu już gruszka. Pōnki już sōm. Ale gruszka na szczynście jeszcze niy mŏ pōmysłu, żeby kwiść. No, jak to ruszyło. No na szczynście, jak niy kwitnie, to sie nic niy stanie chyba, niy? Ale te drzewko, co kwitnie, na agreście już sie tyż pojawiajōm. No wyostrz. Maliny ruszyły. Ale tu widzã, nieciekawe. Bo na brzoskwini już sie pojawiajōm kwiŏtki. Jak przijdzie tyn mrōz, to moga brzoskwiń niy ujrzeć w tym roku za bardzo. Tam na tej tyż, to niy bydzie tak widać. Może przybliżymy. Ô, już sōm pōnki tyż. Na szczynście jeszcze niy rozbite, może im to niy zaszkodzi. No, niedobrze, niedobrze trocha. Bo. A, ogłoszenie parafialne. Niy chce ktoś kabiny? Dach tyż do nij mōm, ale metalowy. A może by ktoś potrzebowoł błotniki do 30? Takie do delikatnej regeneracji. <laughs> No, tu było siedzynie i pod tym siedzyniym zawsze sie maras trzimoł. Tym razym nowe siedzynie jest przikryncōne na podkładkach i bydzie szło wymyć spod niego jakiś ewentualny maras. Tyn błotnik to wiadōmo, szmelc. Ale z tego by jeszcze szło skorzystać. Jeszcze by ktoś mōg go reparaturka tu wstawić i tu sobie jeszcze wspawać tyż. No tak ogólnie. No, tu tyż jest poharatany. Niy wiym, jakby ktoś chcioł zaproponować w kōmyntarzach. Jeszcze mōm jedyn taki. Dokładnie tyż z tej samej strōny. No tu wiadōmo, rozdzielacz na nim był, ôn sie kōnserwowoł sam w sobie, niy? Jak rozdzielacz cieknōł. <laughs> Kabina tyż je kōmpletnŏ. I drzwi sōm do nij, i te boczki sōm do nij, no, czynści szyb niy ma. Jakby ftoś mioł chyńć, potrzeba posiadać takõ kabina, mogã ôddać w jakichś tam rozsōndnych pijōndzach. Mōm jeszcze drugõ takõ kabina, no, że je tu w tym miejscu i tu w tym miejscu je ôdłōmane ôd reszty. To jŏ mogã dociepnōńć jeszcze ku tymu. No, może akurat ftoś by <laughs> mioł takõ potrzeba, no. Zawsze idzie wyciōńć ta blacha i wstawić sobie ôryginalne szyby, niy? Tak samo tyn przōd. Rama je okej. A reszta to dlŏ wprawnego majsterkowicza żŏdyn problym, żeby sobie zrobić z tego porzōndnõ kabina. No, tak troszka szkoda mi tam na złōm wyciepać, no. Za takõ kabina pewien handlyrz w internecie se zażyczył 1300 złotych, wiync <laughs> gościu przegiōł, niy? Ale za połowa tego to by szło. Dobra. Uspokoił sie trocha tyn wiatr, to jŏ ładujã szrōt i robiã dalij, no bo co? Zrobić co zrobić, iść do dōm przi takim wietrze i w takij zimnyj pogodzie. Już nic wiyncyj niy zrobiã, bo planowane było dzisiej włōkować, no ale widzicie, woda leci. No to co tam chce człowiek szukać na polu, jak woda leci? <clears throat> No, zaś zaczynŏ wiŏć. Dobra. To do później. No, miołech wōm jeszcze nagrać zakōńczynie vloga, ale zapōmniołech na dworze. Dzisiej mōmy tak, ô, 2 stopnie na plusie i zaś zaczynŏ corŏz bardzij wiŏć. Niefajnŏ pogoda. Ale pod kōniec tydnia już sie mŏ polepszyć. Znaczy jutro mŏ być jeszcze zimnij, bo w nocy z wtorku na środa zapowiadajōm nawet minus 5. No zobaczymy. To co? Jŏ sobie robiã przerwa. W takij pogodzie to niy pojadã na pole przecież. Musiałoby mie poczaskać. Nic. Trzimajcie sie. Do nastympnego razu. Cześć.